W poprzednim odcinku zostawiłem Was z takim pytaniem do przemyślenia, czy rzeczywiście opłaty określone w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych są tymiż opłatami. W moim przekonaniu z całą pewnością możemy stwierdzić, że tak nie jest. I dzisiaj właśnie omówimy tą kwestię na przykładzie opłaty od posiadania psów. Zapewne zauważyliście, że w tytule tego odcinka użyłem słowa podatek, podczas gdy na samym jego początku używam ustawowego określenia opłata. To nie jest przypadek. Do dwa tysiące ósmego roku w ustawie o podatkach i opłatach lokalnych funkcjonowało określenie podatek od posiadania psów. Wtedy ustawodawca dokonał zmiany, która weszła w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące ósmego roku i od tego momentu mamy w Polsce jeden podatek mniej. To, że jego konstrukcja w zasadzie nie uległa jakiejś ogromnej zmianie, ale też uczciwie trzeba powiedzieć, że o ile wcześniej był on obligatoryjny, tak od tego dwa tysiące ósmego roku o tym, czy będzie on na terenie danej gminy obowiązywał, czy nie, decydować może Rada Gminy, to znaczy, żeby on obowiązywał, musi podjąć stosowną uchwałę, bo zasadą jest to, że ta opłata od posiadania psów nie obowiązuje w danej gminie, jeśli takiej uchwały nie ma. Wróćmy sobie dzisiaj jeszcze raz do definicji podatku. Dla przypomnienia, podatkiem jest publiczno-prawne, nieodpłatne, przymusowe, bezzwrotne świadczenie pieniężne na rzecz Skarbu Państwa, województwa, powiatu lub gminy wynikające z ustawy podatkowej. Czy opłata od posiadania psów jest świadczeniem publiczno-prawnym? Jest. Pojęcie świadczenia publiczno-prawnego rozumiemy w ten sposób, że wynika ono bezpośrednio z ustawy lub innych powszechnie obowiązujących przepisów i do tego, żeby obowiązek zapłaty zaistniał, nie jest potrzebne jakiekolwiek dodatkowe zdarzenie, to znaczy w momencie, kiedy określony stan zaistnieje, to wtedy należy tą opłatę ponieść. Tak jak tutaj będziemy mieli sytuację, kiedy ustawa jest, w danej gminie zostanie podjęta uchwała o wprowadzeniu tej opłaty od posiadania psów. No i w tym wypadku ktoś, kto posiada psa, a nie mieści się w katalogu osób zwolnionych, musi opłatę wnieść i nie trzeba do tego żadnych dodatkowych czynności typu umowa, jakieś porozumienie zawierać. Więc ten element spełniony jak najbardziej jest. Na W gruncie tej definicji bezzwrotność należy rozumieć w ten sposób, że jeżeli jakieś świadczenie zostało zapłacone, w tym wypadku opłata lub podatek, w prawidłowej wysokości, to nie podlega ono zwrotowi. Oczywiście mamy sytuację, kiedy ktoś ma nadpłatę, bo zapłacił więcej niż powinien. No wtedy to podlega zwrotowi, ale tylko ta część, która jest zapłacona na wyrost. A więc nie sam zapłacony podatek, ale nadpłata, która została de facto zapłacona bez żadnej podstawy prawnej. Tak też jest w przypadku tej opłaty od posiadania psów. Jeżeli ktoś spełnia warunek, to znaczy posiada psa, nie mieści się w katalogu osób zwolnionych, ponosi tą opłatę, to w takim wypadku już zwrotowi ona podlegać nie będzie. W dalszej kolejności musimy omówić kolejny ważny element tej definicji. To znaczy musimy postawić sobie pytanie o to, czy opłata od posiadania psów jest świadczeniem przymusowym. Oczywiście jest. Jeżeli istnieje podstawa w postaci uchwały Rady Gminy, to tą opłatę po prostu ponosić trzeba. No chyba że kolejny raz podkreślę, że ktoś mieści się w katalogu osób zwolnionych. Natomiast jeżeli y, taka uchwała jest i ktoś opłaty nie poniesie, no to będzie narażał się na egzekucję. Najczęściej będzie to zajęcie rachunków y, bankowych. I tutaj pozostaje tak naprawdę ostatni z elementów. Odpłatność, czyli to, co różni podatek od opłaty. Czy w przypadku opłaty od posiadania psów mamy jakąkolwiek ekwiwalentność świadczenia ze strony gminy, na rzecz której tą opłatę wnosimy? No nie mamy. Absolutnie nie mamy, no bo jakie byłoby to świadczenie ekwiwalentne? Pozwolenie na posiadanie psa? No w naszym systemie prawnym nie ma ogólnego zakazu, żeby trzeba było w jakiś sposób pozwolenie uzyskiwać. Zresztą nawet nie ma sankcji takiej, że jeżeli ktoś opłaty nie wniesie, to tego psa mu władze odbiorą. No nie mamy wątpliwości co do tego, że spełnione są tutaj też inne elementy definicji podatkowej. Przede wszystkim to, że opłata od posiadania psów wnoszona jest w formie pieniężnej, a to dlatego, że nie ma żadnej innej formy zapłaty na rzecz gminy. No przecież nikt nie odda swojego psa w ramach wnoszenia tej opłaty, ani też nie przyniesie marchewki, ziemniaków czy innych płodów rolnych po to, żeby równowartość pieniężną jakoś wyrównać.
I w związku z tym ta sama zmiana nazwy, jaka miała miejsce w dwa tysiące ósmym roku z podatku od posiadania psa na opłatę od posiadania psa, całkowicie nie zmienia charakteru tego świadczenia. Myślę, że już po wysłuchaniu tego odcinka nie macie żadnych wątpliwości co do tego, że opłata od posiadania psów tak się tylko nazywa, a de facto jest podatkiem, natomiast ustawodawca zmienił sobie nazwę, bo to dobrze brzmi, że zlikwidowaliśmy kolejny podatek. Co istotne, film nagrywam w połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak jak już Wam wspominałem wcześniej, przepisy często się zmieniają, więc jeżeli będziecie oglądać go za jakiś dłuższy okres czasu, warto zweryfikować, czy do takiej zmiany akurat w tym wypadku nie doszło. Na sam koniec, jeżeli zainteresowały Was te treści, jeżeli uważacie je za wartościowe, to zostawcie suby, lajki, komentarze pod tym odcinkiem i już wkrótce będziemy widzieć się w kolejnych. Do zobaczenia.